Siemanko, dzisiaj przyjechaliśmy na tor Gokart Arena na Smugową w Łodzi, ponieważ dzisiaj tu się odbywają zawody Time Attack, więc sprawdzimy, zobaczymy, jak to wygląda tutaj na tym torze, a wiadomo, jak wygląda na Racing Center, więc porównamy sobie te dwie imprezy, tak więc zapraszam. Zapraszam. Dawno nas tutaj nie było, tak więc widzimy już kurka, siemanko, siemanko. O, siemanko. Miałoby nas więcej, ale niestety nie wszyscy przyszli, kurka.
Dobrze, że chociaż tyle was jest.
A, to tam gokarty, dobra. Tak więc jak widzicie, dzisiaj za dużo ludzi nie ma. Po części może dobrze, myślałem, że będzie podobnie jak na tym, na racingu, chociażby z kilkanaście osób, a mamy chyba z 9? Nawet mniej chyba, co nie? Dobra, tak więc zaraz ruszamy, zobaczymy, co dzisiaj wycisnę tutaj. Za ciepło tu to tutaj nie jest, patrzcie, co jest z tyłu. Mamy jeszcze zimę, a mamy wrota otwarte, więc ciekawie jest, ciekawie. Tak, ale będziemy trochę przewiew. Tutaj Mateusz Kulesza przed chwileczką próbował mi pokazać dobrą linię, ale nie jestem w stanie jechać tak szybko jak on. Kurwa, cały czas nie mogę trafić tutaj w ten zakręt. Zobaczymy, zobaczymy. Na razie się ja za dobrze nie czuję tutaj komfortowo. Jest bardzo ślisko.
Chciałem pojechać jak grzybek, ale widzieliście, nie da rady, tak? Nie ta technika, niestety.
Bass drops, heart stops, we're going wild. Lights flashing, bodies crashing, pure adrenaline. Sweat dripping, minds tripping, minds tripping. Losing control in this frenzy, we do what we're told. Pumping beats, pounding feet, the music's loud. Hands up, head down, let's get lost in the crowd. No worries, no fears, just ecstasy and fun. We're on a journey, together as one. All throughout the night, feel the rhythm, feel the vibe, ignite the fire inside. Rave it, rave it, like there's no tomorrow. Let the music take control. Forget about the sorrow.
Tak jak myślałem, przedostatnie. Dlatego nie mogę jechać. <laughs>
Pokaż oksy. <laughs> Jak?
Słabo, na początku słabo, nie mogę.
Ale poprawiałeś czasy trochę. Poprawiałeś czasy.
No bo mi pokazywał Mateusz, wiesz, całe szczęście.
No widziałem, tak, widziałem. Jak tam?
Wolno, za wolno.
<laughs>
Raz.
Dzięki za pomoc, fajnie, kurczę, już widzę, kurczę, cały czas jeszcze, wiesz co, za szybko wjeżdżam w te zakręty, co niektóre jeżdżę, za szybko.
Spoko. Tu bardzo źle wjeżdżasz, musisz, trzeba wolno, blisko tak.
Właśnie, właśnie, no.
Tu trzeba, wiesz, stopniowo jechać powolutku. Tak musisz, jest teraz ślisko, teraz się będzie rozgrzewać, ale to i tak musisz gaz, hamulec, wiesz, tylnie może uciekać, nie?
No właśnie, no. No spokojnie, spokojnie, no spoko, spoko, tak zrobię.
Teraz też złap się za mną chwilę i
Dobra, dzięki. To są tylko 2 sekundy do tych naprawdę najlepszych, do samego grzybka, kurczę. Więc muszę powiedzieć, że wcale nie ma takiej tragedii, ale też mam chyba rekordzik swój, co nie? To jest to? Chyba to jest to.
No nie było tak źle, no.
Nie było tak źle, no. Hamuję, to mi wtedy ta dupcia fajnie się zarzuca. To wtedy masz fajnie, czy trochę dupa ci zarzuci i fajnie już wjeżdżasz w ten kolejny zakręt. Ale mówię, nareszcie zakrętów nie używa tego za bardzo hamulca, albo czasem też się bawisz, hamulec, gaz, hamulec, gaz, tak? To wtedy balans się troszeczkę tobie inny robi, co nie? Wypróbuj sobie. O, <laughs> cześć.
A ten to tańczy tutaj już, cześć.
ten tam dobrze mówi.
Bo teorię to mam dobrze poznaną, ale praktyka, że...
No, teoria jest, ale teoria bardzo dobrze, gaz, hamulec, cyk, cyk.
No, <laughs> no.
Nie masz kasku? Nie masz kasku?
Zakład zrobiony, żeby w tym niebieskim pojechać.
Okej.
To przed czasem też nie za bardzo hamulce.
Musi sobie wrócić po prostu.
Tak, no. To no szybko, szybkie jazdy, co?
No, zobaczymy, jak teraz pójdzie.
A to masz kamerkę włączoną?
Zobaczymy.
Ma, dobra.
No, sobie włączę, tak. Dobra. Zobaczymy, jak teraz. O kurwa, ja pierwszy. No i ładnie sobie poradził. Co nie? Miałeś ty... Tak, no właśnie, tu tak jest, nie? Taki styl właśnie. <laughs> Dobra, dobra. Ważne, że są cały czas poprawy, a tu się świetnie poprawić. Dwie sekundy poprawy, spokojnie. Bardzo fajnie. A. O. To jest ten.
Kamery, bo nie ma kasy.
<laughs> To jest kierowca testowy.
Tak, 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 no.
Jest całkiem fajna atmosfera. Taka, myślę, że bardziej taka rodzina treningowa. Tutaj jak widzieliście, będziecie widzieć tutaj też na przybitkach. Mateusz bardzo fajnie tutaj pomaga na torze znaleźć tą optymalną linię na tym torze. Bardzo mi to może pomóc. No i co, taki luźny, fajny wypad. Tak więc jeszcze nas czeka jedna runda. Ja się poprawiłem bardzo fajnie. Chyba koło sekundy. Artur się poprawił o 2 sekundy, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo dobry czas. Może być naprawdę zadowolony. No i co? Oczywiście skończymy jako przedostatni i ostatni. No ale tego się spodziewaliśmy. Siódmy i ósmy. <laughs> Tak więc całkiem spoko. No i dobra, no, było fajnie, ale się skończyło. Jesteśmy po naszym pierwszym time ataku tutaj na Gokart Arenie. Fajna taka rodzinna atmosfera. Za tydzień mamy Puchar Zimy, kolejną rundę. Też wpadniemy, przetestujemy. Mam nadzieję, że teraz za tydzień będziemy razem z Danielem jechać. Mam taką nadzieję, bo to trzeba będziemy razem przetestować właśnie taki puchar. Zobaczymy, jak to wygląda, jaka tam też będzie forma wyścigu. Ale to się już dowiemy w kolejnym odcinku. A za dzisiaj Wam dziękuję i do następnego. Cześć, cześć, cześć. Do zobaczenia.